Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem postanowiłem pokazać Ci taki mały audyt strony na WordPressie, którą podesłał do mnie pewien człowiek, mój klient. Generalnie strona wysłana dlatego, że miałem zmienić tylko parę rzeczy. Ja tej strony nie administruję, dalej tego mam nie robić. Mam zmienić tylko niektóre zdjęcia na stronie, no ale przez to musiałem zostać administratorem tej strony. Dostałem wszelkie hasła dostępu i nie mogłem oprzeć się, żeby parę rzeczy nie sprawdzić. I chcę pokazać Ci teraz, jak to wygląda, jakie błędy są na tej stronie, jakie błędy jak błędy, ale jakie zaniedbania są na tej stronie. Zapraszam Cię do szybkiego i krótkiego odcinka na temat zaniedbań w WordPressie. Zapraszam. W sieci internetowej można obecnie znaleźć bardzo dużo stron zrobionych na WordPressie i porzuconych. Ja bym to chyba w ten sposób nazwał. Strona porzucona to taka, którą nikt nie administruje, na której nikt nic nie robi. Ja wiem, że niektórzy mają takie podejście, że a fajnie, mam stronę i już wszystko jest ok. Wcale nie. Po pierwsze, takiej strony będzie, taką stronę będzie ciężko w ogóle wypozycjonować. Chyba że, nie wiem, stro-, robisz stronę tylko, żeby swoje ego podkręcić, żeby się chwalić, że taka firma, taką firmę prowadzę, ma nawet stronę internetową. Tylko że to było fajną rzeczą piętnaście lat temu. Teraz to, że strona ma firmę, <laughs> przepraszam, że firma ma stronę internetową, to nie jest nic nowego. To dziwne, nawet jak firma nie ma strony internetowej. Dziwne jest też to, jeżeli firma ma stronę internetową, a ta strona nie jest aktualna.
Co, na co zwrócić na początek uwagę? Jeżeli wchodzimy na czyjąś stronę, żeby sprawdzić, czy jest aktualna. Oprę się w tym momencie o strony stworzone na WordPressie, bo tam dosyć często, no, takich stron jest chyba teraz najwięcej mimo wszystko i pewne rzeczy można od razu na pierwszy rzut oka sprawdzić. Zaznaczam, mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, początek roku, więc y, są pewne standardy, które już w tym momencie też są wymagane. Nie będę się dzisiaj przyczepiał do treści strony, do tego, co jest na niej, bo na ten temat stworzyłem już parę filmów. Zobacz, tutaj gdzieś tam postaram się zamieścić link do takiego jednego fajnego, gdzie te rzeczy omówiłem, więc teraz tego nie będę robił. Zajmę się czysto technicznymi rzeczami, rzeczami, które powinien o nie zadbać właściciel strony. No jeżeli nie potrafi, nie umie lub coś tam, no to po prostu komuś zlecić, kto będzie się opiekował jego stroną i po prostu zadba o te rzeczy. Zaczynajmy. Jedną z pierwszych rzeczy jest coś takiego jak data, a dokładniej rok, który jest na samym dole strony. Ja tutaj w tym momencie pokażę przykład y, strony, która jest przeze mnie administrowana, bo zacznijmy od tego, jeszcze taką jedną rzecz na początek chcę podkreślić. Będę pokazywał tak tę, tą stronę klienta, żeby nikt nie mógł dojść, co to jest za strona. Czyja dokładnie jest, bo nie chcę, ten film nie ma być czymś takim, że wypłoszy ode mnie klientów. Nie. Ja chcę pokazać, jakie są błędy, a nie skupiać się, kto je popełnił i dlaczego. To nie moja sprawa. Ja tylko chcę pokazać Ci, że stroną koniecznie trzeba się zajmować. Koniecznie trzeba ją aktualizować. Pierwsza rzecz. Na samym dole strony zwykle mamy słowo copyright, czyli zastrzeżenie praw autorskich i tutaj mamy datę. Tu pokazuję Ci akurat jedną ze stron, którą sam administruję. Mamy początek roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak widzisz, data jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Copyright dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To możesz zobaczyć na stronie i od razu wiesz, że ta strona, można podejrzewać, że jest aktualna.
Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to jeszcze nie przechodzimy, broń Boże, do części administracyjnej, tylko patrzymy na zewnątrz. Strona, która jest aktualna, która, o którą dba właściciel, no to pomijając najistotniejsze, czyli słynna zielona kłódka przy adresie strony internetowej, to kolejną rzeczą są rzeczy wymagane przez prawo. A więc po pierwsze informacja o ciasteczkach, która się powinna wyświetlić. Na stronie mojego klienta nie ma takiej informacji. Widocznie uznał, że nie jest mu to potrzebne. Kara tam w okolicach dziesięciu tysięcy złotych, to przecież to, to każdego stać. Nie ma problemu, teraz sanepid większe kary nakłada. Ale co ciekawe, mój klient ma też tutaj na swojej stronie formularz kontaktowy. A to oznacza, że zbiera dane. Zbiera dane osobowe. No już dzwoni coś tam, dzwoneczek? RODO i te sprawy? No właśnie. W takiej sytuacji na stronie powinna się znaleźć informacja o polityce prywatności. Gdzie ją mamy na tej stronie? Nie ma. A to już troszkę wyższa kara, bo to tylko dziesięć milionów, z tego co pamiętam, euro. I to jest kara nałożona przez Unię Europejską. Przepisy weszły dwudziestego piątego maja dwa tysiące osiemnastego roku. A właśnie, ta strona jest z dwa tysiące osiemnastego roku. To może dlatego nie ma spełnionych tych wymagań, które tam powinny być. Ale popatrzcie, ktoś bierze dalej pieniądze za to, że ta strona jest tam u niego. Ktoś, no tak przynajmniej mi klient podawał. No to, przepraszam, nie zwraca takiej uwagi? Ja rozumiem, że w dzisiejszych czasach podchodzi się do tego w ten sposób, że najważniejsze jest sprzedać stronę, zrobić, sprzedać, wziąć pieniądze i dziękuję, już mnie nie interesuje. Ale o tym za chwilę. Czyli mamy formularz, nie mamy polityki prywatności, czyli zbioru przepisów określającej, kto zajmuje się danymi osobowymi, kto będzie je przechowywał, kasował i tak dalej, od kogo można dostać informacje na temat tych danych osobowych. To nie jest moje widzimisię. Te przepisy weszły dwudziestego piątego maja dwa tysiące osiemnastego roku i to powinno być na stronie. Nie ma. Tak jak wspomniałem, kara w okolicach dziesięciu milionów euro nawet może być, lub Jak to jest za mało dotkliwa kara, to dwa procent, uwaga, obrotu firmy z zeszłego roku. Obrotu, nie zysku, nie przychodu, obrotu. To też będzie bolesna kara. I naprawdę przy tak potężnych karach nie chce ci się zamieścić jednej strony, gdzie wypiszesz te przepisy? Naprawdę, jeszcze tysiące wzorów na różnych stronach. Jak nie, no to po prostu zadzwoń do takiego człowieka, który zna się na tym i to zrobi. Ale okej, może ktoś ma za dużo pieniędzy. Nie wnikam. Yy, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Na stronie mojego klienta znalazłem zakładkę, gdzie no, widać, że jest zainstalowana wtyczka do update'u strony. I teraz zobacz, jak ta wtyczka wygląda. Zobacz, jak tu wszystko jest pięknie poustawiane. Wszystko wyłączone, wyłączone, poblokowane, nie pokazuj i tak dalej, i tak dalej. Czyli ktoś przygotował mechanizm do update'owania automatycznego strony, ale go nie uruchomił. Bo po co? Nie wiem, nie będę w to wnikał, bo tu może leżeć wina po dwóch stronach. O tym za chwilkę wspomnę w podsumowaniu. Ale fakt jest faktem, jak widzisz, strona ma mechanizm wdrożony, ale on jest po prostu wyłączony. Jaki jest tego efekt? Bardzo Ciebie proszę, zobacz, jak w tym momencie wygląda zakładka aktualizacje. Co my tutaj mamy? W zakładce aktualizacje mamy wersję WordPressa cztery dziewięć cztery, czyli to w tym momencie jest. To jest troszkę starsza, stara wersja, bo na dzień dzisiejszy jest już nowsza wersja. Aktualna wersja WordPressa, jak widzisz, o tu, w przypadku poprzedniego slajdu i w przypadku tego slajdu zwracam uwagę na to, że tu jest wypisana godzina sprawdzenia, czyli są te same godziny i data sprawdzenia strony. To nie jest tak, że mm, ja sobie to tak skądś wyrwałem. To są zrzuty ekranów strony klienta i strony, którą ja administruję.
Zobacz, że po pierwsze jest dużo nowsza wersja, a tych wersji było ileś od, w ciągu tych dwóch lat, w tym jedna bardzo mocno zmieniająca strukturę katalogów i tak dalej, więc dosyć istotna też z punktu widzenia bezpieczeństwa. A tutaj na stronie klienta jest ta wersja stara. Nie widać, żeby były jakieś zmiany we wtyczkach czy w mm, samych szablonach. Tutaj niby pisze, że jest aktualne. No to ten efekt, żeby uzyskać, to właśnie uzyskujemy go przez to, że instalujemy wtyczkę, która ma update'ować, po czym ją wyłączamy. Dzięki temu na pierwszy rzut oka yy, nie ma żadnej informacji na ten temat, że potrzebne są aktualizacje, które trzeba wykonać na tej stronie. Tych aktualizacji na pewno jest bardzo dużo. Tych aktualizacji będzie sporo, które trzeba pobrać i zainstalować. I w tym momencie to jest taka trochę chodząca bomba zegarowa, bo w momencie, kiedy bym puścił tę aktualizację, no może się to skończyć, że ten szablon całkiem stanie i w ogóle ta strona stanie dęba. Nic nie będzie działało. Jakbym to teraz ruszył, no to będzie to moja wina. Muszę uzgodnić to z klientem, czy on ma świadomość, że tak duże są zaniedbania na jego stronie i czy ja w ogóle mogę to ruszyć. Strona internetowa oparta o WordPress jest stroną dynamiczną, gdzie zmieniają się różne rzeczy i parametry. Ta strona wymaga niestety aktualizacji. Te aktualizacje dotyczą nie tylko samego, że tak powiem, nazwę silnika, czyli samego WordPressa, ale także wtyczek, szablonów, tego typu rzeczy. Pozostawienie tej strony w ten sposób to jest tak samo, jak już w którymś odcinku porównywałem, pozostawienie dziecka samego w hipermarkecie. Ono może nie zginie, może nikt go nie będzie zaczepiał, ale to wszystko jest może. A może być tak, że jednak ktoś się zainteresuje, że dziecko jest samo. Może być tak, że ktoś zawiadomi policję, pomoc społeczną. Może być tak, że skoro jesteś nieodpowiedzialnym rodzicem, to ci po prostu to dziecko odbiorą. Ze stroną internetową po prostu ci się na nią włamią. Może być tak, że wcale niekoniecznie tam ją zepsują, wykasują czy coś. Nie.
Osobiście jakbym się włamywał na taką stronę, nigdy tego nie robiłem, ale tak myślę, że co bym zrobił, to raczej bym zamieścił swoje informacje na niej albo linki, które będą kierować z twojej witryny na moje witryny. To chyba byłoby lepsze niż wielkie tam kombinowanie z przerabianiem strony, chociaż to parę kliknięć tylko. Wykorzystałbym to, oczywiście zmieniłbym hasła i tak dalej. A może po prostu, skoro włam robię na zlecenie twojej konkurencji, to bym tak ją rozwalił albo wypisywał na twojej własnej stronie rzeczy, które będą cię dyskredytowały w oczach klientów. To tak jak kiedyś robiono takie złośliwe dowcipy, że jak ktoś sobie nie zablokował sekretarki automatycznej w faksie, to można było zdalnie się połączyć, podając tam odpowiedni kod, nagrać swoją wiadomość pocztową, więc ktoś się nagle był zaskoczony, że zamiast firma X Y Z było witamy w domu publicznym albo coś w tym stylu. Teraz pytanie, czy chcieli klienci dalej rozmawiać z kimś z takiej instytucji, czy raczej oczekiwali czegoś innego. Więc zadbanie o bezpieczeństwo strony jest bardzo istotne. To myślę, że już wiesz i nie muszę tego powtarzać kolejny raz. Teraz, dlaczego tak się dzieje? Strona, jeżeli chodzi o strony firm, które robią strony internetowej. Większość bierze pieniądze za zrobienie strony internetowej, a nie ich ją opieką nad tą stroną. Bo to jest wygodne. Robię stronę, kasuję jakieś tam pieniądze, powiedzmy na dzień dzisiejszy dwa do pięciu tysięcy złotych. Dziękuję bardzo i robimy tak jak słynny mechanik, co mówi gwarancja do bramy, a potem się nie znamy, tak? Mechanik samochodowy. To y, tutaj działa to podobnie. Strona działa, klient podpisał umowę, odbiór, ewentualnie, tu też różnie z tym bywa. Podpisał odbiór, że strona odebrana, fakturka wysłana, pieniążki na koncie, dziękuję, nie pamiętam, nie znam pana i tak dalej. Klienci też raz nie upominają się, co dalej. Druga strona, czasami firmy proponują, będziemy administrowali twoją witryną. No ale w tym wypadku no, nikt tego nie robi za darmo. Na dzień dzisiejszy sto złotych od witryny na WordPressie miesięcznie za wejście, zainstalowanie aktualizacji, ewentualnie jakieś tam drobne poprawki czy coś, no to jest taką kwotą raczej minimalną. Jak ktoś bierze mniej, to chyba ma małe kompetencje i mało się na tym zna. Więc raczej uważałbym na takich magików. Więc, no sorry, to kosztuje.
Chcesz samemu, rób samemu. Nie ma problemu. No ale to w takim razie, no fajnie, bo raz w tygodniu, bo yy, cały czas są aktualizacje tworzone, więc yy, fajnie by było raz w tygodniu wejść i je zainstalować. Jeżeli nie raz w tygodniu, no to już na pewno raz w miesiącu. To zawsze coś. Wejść i zainstalować aktualizacje. Zainstalować wtyczki nowe, aktualizacje do wtyczek, zainstalować nowy silnik WordPressa. Oczywiście wcześniej sobie zrobić kopię, no, zadbać o bezpieczeństwo tej strony. Aktualizować stronę. Teraz od strony Google. Jeżeli strona jest nieaktualizowana, jest uznawana za stronę porzuconą. Google nie będzie jej pokazywać wysoko w wynikach, bo wystarczy pierwsza lepsza strona z dużo gorszą grafiką, dużo tańsze, a za mniejsze pieniądze, byleby tylko zawierała podobne treści, Google ją podniesie do góry, jeżeli będzie aktualizowana. Rozumiesz już, na czym to polega? Jeżeli zaniedbujesz coś, to to nie będzie dobrze działało. To kiedyś taki, taka fajna była reklama, w której tło było męska rzecz to dbać. Myślę, że kobiety też dbają i potrafią to robić. Więc to nie jest tylko męska rzecz. Ale tego się trzymajmy. O wszystko, tak samo jak i o stronę internetową, o twoje media społecznościowe, o w ogóle to, co przedstawia ciebie, twoją działalność, jest twoją wizytówką, trzeba dbać. Tak samo jak o strój, o reprezentacyjność samochodu, czy czegoś tam, siedziby, marmury, klamki złote i, i te rzeczy, to tak samo zadbaj o stronę. Niech ona będzie aktualna, na pewno niech będzie zgodna z obowiązującymi przepisami. Niech wszystko, co tam się znajduje, będzie aktualne. To też ważne dla Twoich klientów. Jeżeli znajdują tam aktualne treści, większe są szanse, że skorzystają z tego, co oferujesz. Jeżeli wchodzę na stronę, patrzę, jest aktualności albo blog, zaglądam tam, a tam ostatni wpis sprzed dwóch lat, no to co ta firma robiła przez dwa lata? Nie działała? Właściciel wyjechał do Niemiec na ogórki, czy do Anglii na zmywak, a teraz sobie przypomniał, że jednak będzie prowadził działalność? No nie wiem, ja, ja nie wiem, jak to można w tym momencie no, interpretować. Jeżeli decydujesz się na stworzenie części blogowej, czy, yy, czy taką część, która jest nazywana aktualizacjami, no to coś tam powinno być. No, ja rozumiem, że może codziennie się nic nie dzieje, no nawet co tydzień nie, bo po prostu nie masz czasu na to, żeby coś tam napisać, dołożyć nowe zdjęcie.
Ale raz na miesiąc, raz na trzy miesiące, no może coś się uda jednak znaleźć ciekawego, może nawet no, czymkolwiek się pochwalić, co się zmieniło w ofercie Twojej firmy, co nowego zostało zakupione, co nowego robicie, co nowego tworzysz, co nowego oferujesz. A może pochwal się klientem swoim dobrym. Nie wiem. W każdym razie coś na pewno się dzieje. I to powinno być na Twojej stronie i w Twoich mediach społecznościowych. Nie zostawiaj takiego samotnego dziecka w hipermarkecie samemu sobie. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem, uświadomiłem, dałem jakąś radę. W tym momencie zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Mam nadzieję, że będą bardziej treściwe. Postaram się pokazać co, co jakiś czas, jak wyglądają media, które dostaję do rąk i co trzeba tam zmienić. Może Tobie się też to przyda. Zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Wszystkiego dobrego w dniu dzisiejszym i na najbliższe dni. Pozdrawiam i do zobaczenia.